Dzień dobry, nazywam się Aneta Furmaniak, jestem koordynatorem Klubu Rodzica Autyzm Jaś i Małgosia w Giżycku. Chciałam serdecznie powitać wszystkich rodziców, władze lokalne, delegację z Fundacji JiM Jaś i Małgosia z Łodzi, dyrekcję naszej szkoły, dyrektorów placówek powiatowych, zaproszonych gości i witam serdecznie media. Klub Rodzica to takie miejsce, gdzie wszyscy rodzice spotykają się, dzielą się doświadczeniami i wiedzą, mogą liczyć na wsparcie, akceptację i zrozumienie. Takie miejsce jest nam bardzo, bardzo potrzebne. I teraz chciałabym zaprosić panią dyrektor Katarzynę Rzeczycką do zabrania głosu.
Ależ mnie pani rozczarowała na początek. Ja już bardzo dziękuję za głos. Myślę, że powinnam powiedzieć bardzo krótko, bo całą drogę, kiedy jechałam do szkoły, zastanawiałam się, co powiedzieć, żeby oddać to, jak jestem bardzo wdzięczna, że w ogóle taki klub zawiązał się przy naszej szkole. Proszę Państwa, myślę, że ja mam wielkie szczęście, że w, że w mojej szkole znalazła się grupa rodziców chętnych pomagać, chętnych pracować, niezwykle kreatywnych, mających w swoich głowach tysiące pomysłów, co rzutuje na plus dla naszej placówki na zewnątrz. Bardzo dziękuję pani Anetce, która swoją chyba już i duszę, i ciało, i wszystko inne oprócz serca poświęciła temu, żeby, żeby ten klub u nas był. Takim, myślę, najważniejszą w tej chwili dla mnie rzeczą jest to, żebyście się u nas czuli po prostu dobrze, tak jak u siebie w domu. I mam nadzieję, że, że, że wszystko, tak jak patrzę tutaj na to, wskazuje, że jednak ten cel został osiągnięty. Dziękuję. Taka biała róża, co prawda nie jest niebieska, ale z myślą o was wykonana, żeby tak wszystko wam się działo to, o czym sobie zamarzycie, jakie cele założycie, osiągalibyście.
Dziękuję ślicznie. Chciałam się spytać, czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos?
Proszę bardzo.
Szanowni rodzice, a szczególnie mamy, drodzy goście, chciałbym jednak mimo wszystko zauważyć, że dzisiaj jest obecny z nami również pan burmistrz Wojciech Iwaszkiewicz, którego serdecznie witam. I wójt gminy Giżycko Marek Jasudowicz. Ta nasza w sumie obecność świadczy, że no z wielką powagą i zainteresowaniem i uznaniem przyjmujemy tą inicjatywę, którą tutaj właśnie rodzice przejawiają. Szanowni Państwo, szkoła to się zazwyczaj myśli mury, prawda, budynek, a to jest nieprawda. Szkoła to jest, to jest dyrekcja, tak ciepło tutaj przyjmowana, nauczyciele, uczniowie i rodzice. I rodzice. W takich rozmowach powiat jest organem prowadzącym i ma zapewnić właśnie płacę nauczycielom, ciepło, światło, woda i tak dalej, i tak dalej. No tym organem nadzorującym poziom nauczania, wychowania jest kurator. Niemniej jednak my również bardzo się staramy i, i chcemy, żeby ten proces edukacji, za który powiat, starosta odpowiada, żeby był robiony w jak najlepszym poziomie. I, i w wielu dyskusjach wychodzi na to, że brakuje tego zainteresowania rodziców, że, że nie, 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 nie wiążą się tak mocno ze szkołą, traktują ją bardzo instytucjonalnie, że jest to instytucja, przekazuje się dziecko, a tam ma być wychowywane, nauczane i koniec, prawda? A tutaj mamy zupełnie inny obraz, inne zjawisko, dlatego też naprawdę z całego serca szczerze gratuluję i nie wiem, jak to pani dyrektor zrobić, ale to trzeba powielić jakoś, <laughs> splanować, żeby również czy takie kluby, czy innej formie, ale również, żeby chcieli rodzice się bardziej w ten proces nauczania i wychowania, wychowania włączyć. A myślę, że, że wtedy nasze sukcesy będą, będą po prostu dużo, dużo lepsze. Gratuluję inicjatywy, pomysły i, pomysłu i życzę stałych sukcesów.
Panie starosto, jeszcze tak?
Pan starosta wywołał tutaj chyba całe przemówienie. Panie starosto, panie wójcie, pani dyrektor, nauczyciele, przede wszystkim rodzice. Na wstępie chciałbym pogratulować w ogóle tego zapału i zaangażowania, bo zgodnie z tym, co jest napisane tutaj na tej tablicy, głos pojedynczego rodzica jest, jest bądź może być pomijany, natomiast wielu na pewno nie.
Ja mam takie też wrażenie, a wręcz nawet doświadczenie, że zbyt mało jeszcze wiemy o autyzmie. Nie tylko w sensie medycznym, naukowym, ale też i społecznym. Często ludzie w ogóle nie wiedzą, o czym, o czym się mówi, jeżeli się używa tego, tego terminu. Myślę, że tutaj misja rodziców jest w tej chwili nie do przecenienia, ponieważ wydaje mi się, że jakby świadomość, świadomość może tylko pomóc. Jeżeli rodzice właśnie tym jednolitym głosem będą mówić spójnie, będą mówić do, do każdego środowiska, będzie wszystkim łatwiej. A to nie jest łatwa sprawa. To jest sprawa bardzo trudna. Cóż, w takiej chwili wypada tylko życzyć samych sukcesów i deklaruję, że jak tylko miasto będzie mogło wspierać tego typu inicjatywy, kiedy rodzice się właśnie w kluby, w stowarzyszenia jednoczą, tak będzie wspierać. Także wszystkiego dobrego, Pani Aneto, życzę powodzenia.
Koledzy samorządowcy, droga dyrekcjo, nauczyciele, rodzice, szanowni Państwo. Przed chwilą, przed rozpoczęciem tej, tej imprezy na tapecie widzieliśmy ciekawe zdjęcie. Zdjęcie pokazywało nam rower, który leżał na środku drogi szutrowej. Ja rozumiem, że to droga gminna. Dlatego nie, raczej chyba gminna, bo nie używałby takich dróg. I zrodziła mi się pewna refleksja w związku z tym zdjęciem. Dlaczego rower leżał na środku ulicy? Proszę Państwa, dlatego, że dziecko sobie przypomniało, czy też wybiła godzina, kiedy ma biec do szkoły. Rzuciło rower i pobiegło do szkoły, którą tak bardzo kocha. A ja wiem, że ta szkoła właśnie rodzi takie uczucia w dzieciach i dzięki też zaangażowaniu rodziców, i dzięki zaangażowaniu dyrekcji i wszystkich nauczycieli tworzy miłą, przyjazną atmosferę, gdzie dzieci chcą się uczyć i powinny się uczyć. Także gratuluję takiego poziomu nauczania, takiego ciepła rodzinnego wręcz w tej szkole i życzę dalszych sukcesów i cieszę się, że klub taki mógł tutaj powstać. Również deklaruję wsparcie, jeżeli będzie takie słowo, znaczy na pewno słowe, a
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo. A teraz e, chciałam prosić o zabranie.
Jestem, dobrze, przepraszam bardzo.
Jeszcze pani dyrektor. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, autyzm towarzyszy, jest towarzyszem na całe życie i te wyjątkowe dzieci mają wyjątkowych rodziców.
Ja w imieniu wszystkich pracowników Powiatowego Ośrodka Rozwoju Edukacji i za chwilę mojej koleżanki i jej pracowników chciałabym przekazać na ręce pań tutaj kronikę, aby wszystkie te wspaniałe wydarzenia, które będą się odbywały w tym klubiku, e, mogły być za kilka lat przez nas tutaj przy okazji innej uroczystości wspomniane jako to, co się tutaj dobrego zadziało. Gratuluję Państwu, jestem, e, jesteśmy wszyscy z Wami i zawsze chętnie służymy pomocą, jeśli tylko będziecie potrzebowali. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Ja tak też, tak jak Pan Burmistrz, siedząc czytałam to, co napisane, głos pojedynczego rodzica często pomijany, głos kilkudziesięciu, kilkuset rodziców pomijany nie będzie. W tej szkole, właściwie w kilku szkołach, przecież tutaj mamy kilka szkół, tak się składa, że nawet samo usytuowanie naszych pomieszczeń jest takie, żeby nie pomijać, dlatego że nawet do gabinetu dyrektora nie wchodzi się przez, sekre-, se-, przez sekretariat, prawda? Jest to takie nowo, w wielu szkołach tego nie ma, ale to się sprawdza. To się sprawdza, ponieważ dzięki temu i dzieci, i rodzice, i, i wszyscy pracownicy właściwie w każdym momencie, e, mogą wejść. Ja mam nadzieję, że tak jak, zresztą wiem, ja nie muszę mieć nadziei, ja wiem, że tak jak istnieje, mm, ta szkoła, ta placówka od czterdziestu pięciu lat i wszyscy się, właściwie prawie wszyscy, no bo to nigdy nie jest tak, że wszyscy są zawsze zadowoleni. Ale tak jak zawsze ta nasza placówka stwarzała takie ciepło i mam nadzieję, że tak będzie, ponieważ wszyscy ludzie, którzy tu pracują, to naprawdę ludzie, którzy, którzy mają w sobie to coś. Ja zawsze w każdej szkole mówię, że jeżeli będą tacy ludzie, tacy pracownicy jak w naszym ośrodku, to ta nasza edukacja i ta praca z dziećmi tak naprawdę z żadnych zmian nie będzie potrzeba, ponieważ ci ludzie sami będą to wszystko zmieniać. Natomiast mając takich rodziców, bo ta grupa tych, e, pracujących, współpracujących rodziców u nas zwiększa się z roku na rok, mając takich rodziców, którzy sami przychodzą, proponują, zauważają, to jest po prostu chyba ten największy skarb, bo tak naprawdę ci ludzie, którzy pracują w szkołach, nie zawsze wszystko zauważą. Natomiast właśnie Państwo, kiedy przychodzą i mówicie, a może tu postawić ławkę, a może tu zrobić poręcz, a może to, to są tak naprawdę te największe wartości, które Państwo wnosicie. I za to w swoim i w imieniu też wszystkich osób, wszystkich placówek, które współpracują z ośrodka, bardzo Państwu dziękuję. No i oczywiście trzymam kciuki i powodzenia.